Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Kolejny vlog, czwarty już, odkąd postanowiłem, że co weekend będę robił takie podsumowanie całego tygodnia, tego wszystkiego, co się dzieje na platformie treningowej. Także jest niedziela, jest poranek, ja zaraz zaczynam swoją sesję treningową, mam się szybko uwinąć, dostałem takie przykazanie od rodziny, szybko, żeby na śniadanie zdążyć pomóc ogarniać dzieciaki, także trzeba po prostu ogarniać jak się da po prostu, tak? Więc nawet zębów nie myłem i jestem na boisku. Szybko dla Was nagram materiał, nagram podsumowanie, a działo się w tym tygodniu, zaraz lecę na swój trening sprinterski. A w tym tygodniu, no w tym tygodniu generalnie oprócz tego, że naprawdę, naprawdę bardzo dużo z Was postanowiło podłączać do planów, tak? I tutaj prym zawsze po prostu będzie bieganie, jędrne ciało prowadzi i silna biegaczka. W tym sezonie silna biegaczka jest takim planem chyba najbardziej kompletnym, który po prostu wystrzelił, ale to chyba wynika też z tego, że on jest po prostu już jest, tak? Bo w zeszłym sezonie on został zrobiony, zaprogramowany przeze mnie, no, chyba gdzieś tam w lipcu dopiero, więc był pół roku, a w tym sezonie jest po prostu od początku roku już dostępny dla Was, ale nie o tym, tak? Cały tydzień mój, poza tym, że oczywiście witam bardzo serdecznie nowe osoby. Cieszę się, że dołączacie do grupy, cieszę się, <laughs> że chcecie trenować mądrze. To cały tydzień poświęciłem na to, na co czekałyście, tak? Bo większość z Was czekała na legendarny, jak się okazało, plan, bieganie i hantle, czyli połączenie, taka silna biegaczka trzecia, po prostu trzecia część, tak? Bo silna biegaczka jest planem, gdzie mamy treningi interwałowe, biegowe i dwa treningi na własnym ciężarze ciała, gdzie możesz ćwiczyć w domu, na boisku, w parku, gdziekolwiek chcesz, nie potrzebujesz żadnego sprzętu, tak? Czyli taki totalnie kompletny plan dla osoby, która chce biegać, chce fajnie wyglądać, chce mieć silne ciało, sprawne ciało. Poszliśmy krok dalej, tak? Poszedłem krok dalej, bo po sukcesie też planu hantle postanowiłem i to, co wy powiedziałyście, że skończyłyście bieganie 1, silną biegaczkę 1, silną biegaczkę 2 i chciałyście dalej iść za ciosem, zwiększyć poziom jakby tego też, zwiększyć obciążenie, tak? To powstał plan bieganie i hantle. Nie jako silna biegaczka 3, tylko jako bieganie i hantle, jako oddzielny, niezależny plan, tak? Bo ja też nie chcę, żeby na sklepie, gdzie jako osoba, która jest nowa, wchodzi i widzi plany 1, 2, 3, 1, 2, 3, tak? To już w ogóle nie wie, co wybrać i później ja mam mnóstwo pytań, czy trzeba kończyć silną biegaczkę 2, żeby zacząć silną biegaczkę 1. No to już nie trzeba kończyć, jak wiecie dobrze, są to niezależne plany. To nie jest tak, że jeden plan jest trudniejszy od innego. Ja staram się to bardzo mocno wyważyć, tak? Bardzo mocno wyważyć, więc każdy po prostu dobiera do siebie.
I też miałem pytanie, kiedy interwały będą lekkie. No interwały nigdy nie będą lekkie, bo ideą interwałowego treningu jest to, że ty niezależnie na jakim poziomie jesteś, czy biegasz 3 minuty na kilometr, czy biegasz 6 minut na kilometr, zawsze to będzie ciężkie, bo zawsze wspinasz się na 90 albo i więcej procent swoich możliwości, tak? A to wymaga od organizmu już bardzo dużego zapotrzebowania na energię, na tlen i to zawsze będzie ciężkie, tak? Lekkie to są lekkie wybiegania, gdzie sobie jedziemy pobiegać, tak zwany trening regeneracyjny, a zadaniówki, tak? Czyli to, co robimy głównie na zadaniach, to musi być ciężkie. No i nieważne na jakim poziomie jesteś, ile już biegasz, to będzie ciężkie, tak? I tutaj też taki apel właśnie do osób nowych szczególnie, bo osoby nowe mają bardzo duże oczekiwania, mają bardzo dużą tendencję do analizowania tego wszystkiego, co się dzieje, i to jest bez sensu troszeczkę, tak? Zamiast po prostu oddać się temu procesowi i cieszyć się tym, co robimy, zaufać temu, poznawać swoje ciało, poznawać możliwości tego wszystkiego, to zaczynamy interesować się jakimiś pierdołami, które tak naprawdę nie mają większego związku, więc po prostu nie patrzymy w plan do przodu, tak? Bo to też często jest coś takiego, że kupujemy plan, kupujecie plan, po czym go przeglądacie. Jak widzicie, że za 7 tygodni macie przebiec to i to, to mówicie, Jezus Maria, przecież ja tego nie przebiegnę. No oczywiście, może <laughs> inaczej pierwsze co, przebiegniesz, bo głowa ci od razu mówi, że nie przebiegniesz, bo nigdy czegoś takiego nie robiłaś. A jak nigdy czegoś takiego nie robiłaś, no to jest to dla ciebie coś nowego. A jak jest to dla ciebie coś nowego, to wymaga to od ciebie jakiegoś tam wyjścia ze strefy komfortu, tak? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że mieliśmy ostatnio też live o adaptacji i dobrze wiesz, jak oglądałaś, że systematyczność połączona z bodźcem powoduje, że ciało jest w stanie coraz więcej, może brzydkie słowo, ale znieść. Chodzi o to, że z każdym treningiem wchodzimy na coraz to wyższy poziom, tak? Oczywiście musi być zachowana też regeneracja, bo tutaj bez tego w ogóle nie ma totalnie to żadnego sensu. W związku z tym nie możemy patrzeć, jeżeli teraz jesteśmy w punkcie 0, zaczynamy plan, co będzie za 7 tygodni, bo za 7 tygodni będziesz w zupełnie innej formie, tak? Jeżeli wszystko będziesz robić ładnie plan, nawet na te 80%, tak? Odpoczywać w międzyczasie, nie zajeżdżać się, nie biegać codziennie, nie ćwiczyć jakichś innych rzeczy, bo po to jest plan, żeby się trzymać planu, to za 7 tygodni twoja forma będzie dużo, dużo większa, dużo, dużo wyżej będziesz z formą niż teraz, więc nie możemy patrzeć na coś, co będzie w przyszłości z perspektywy teraz swojej osoby. Także to jest bardzo istotne i pamiętajcie o tym. Dobrze, pamiętajcie, żeby nie analizować, nie podniecać się, nie jarać, nie bać się przede wszystkim, bo my sobie w głowie często mówimy, że nie damy rady. Mnie to trochę denerwuje, tak, bo to To jest taka wiara w siebie, tak? Ale to mają osoby, które są na pierwszym planie. Na drugim planie nie ma już czegoś takiego, że się boimy, czy damy radę, bo już udowodniliśmy sobie, że umiemy wychodzić ze strefy komfortu, że to jest fajne nawet, tak? I na drugim planie już jest taka ciekawość. Czyli jak widzimy trening, którego normalnie byśmy się powiedzmy w cudzysłowie bały, tak? No to na drugim planie już jest ciekawość, co to będzie, już nie mogę go doczekać, żeby się z nim zmierzyć, tak? No i tak to mniej więcej właśnie będzie działało, tak? Czyli zamieniamy tą taką niepewność siebie, to, że stawiamy się w roli tej osoby takiej, no ja nie umiem, nie wiem, czy dam radę, na osobę, która jest silna, na osobę, która jest pewna siebie, która chce więcej, tak? I to jest wspaniałe w tym wszystkim, że mając plany treningowe, przychodzicie tutaj, żeby schudnąć, żeby zrobić kondycję, a wychodzicie ze świadomością, z pewnością siebie, z fajnym ciałem, tak, z osiągnięciem własnych celów, ale te cele sylwetkowe dopiero gdzieś tam są na trzecim, czwartym, piątym miejscu, więc to jest naprawdę dla mnie jako trenera to jest coś wspaniałego, tak? No ale dobra, rozgadałem się, plan bieganie i hantle, plan bieganie i hantle, 3 treningi biegowe w tygodniu i 2 treningi na hantlach. I teraz krótko opowiem, opiszę, jak to mniej więcej wygląda, tak? Postanowiłem pierwszy raz nie robić samych interwałów, tylko robić coś takiego jak zabawa biegowa. I teraz tak, przez pierwsze 4 tygodnie, bo mamy jakby 2 cykle w tym planie. Plan oczywiście jest skierowany też do osób początkujących, jak i do osób średnio zaawansowanych, wiadomo, ale warto potrenować się na przykład na takiej silnej biegaczce, na własnym ciężarze ciała, żeby później skoczyć na obciążenie zewnętrzne. No tak to książkowo powinno wyglądać. Więc mamy w pierwszych 4 tygodniach mamy 2 interwały i lekkie wybieganko, jak zawsze, tak, w formie treningu regeneracyjnego. W drugich 4 tygodniach mamy jeden interwał, mamy zabawy biegowe, gdzie zmieniamy tempa co jakiś tam czas określony w planie i też jedna rekreację, tak? Co do treningów siłowych, są to 2 treningi, są to na prostych ćwiczeniach, które są fundamentalne do tego, żeby robić progres, tak, żeby być silną osobą i też, żeby, no nie oszukujmy się, fajnie wyglądać, więc od wszystkich martwych ciągów, od wyciśnięć, od wiosłowań, to wszystko, co znacie praktycznie z planów hantle, z planów silna biegaczka, bo też się zdarzają ćwiczenia bez udziału hantli, tak? Niektóre treningi mają po prostu jakiś człon A, a niektóre mają A, B i C, tak? Wszystko jest ładnie opisane oczywiście w planie, wszystko jest podparte filmikami, więc masz pewność, że wiesz to, co robisz, tak? Bo ja zawsze starałem się, żeby każde ćwiczenie miało filmik i ten filmik też był omówiony, jak to ćwiczenie wykonać. Więc jest taka fajna falowość tego planu, że on tak fajnie będzie rósł i fajnie idzie do przodu. Kończymy jakimś tam biegiem na 10 km, więc jestem też bardzo ciekawy, bo ten dziewiąty tydzień będzie troszeczkę lżejszy po to, żeby naładować akumulatory, po to, żeby odpocząć właśnie przed tygodniem numer 10. Więc fundamenty daje to naprawdę rewelacyjne. Co potrzebujesz? Potrzebujesz tak naprawdę jedną hantlę i na jednej hantli jakiejś średniej typu około 3-5 kg już jesteś w stanie, jeżeli nigdy nie pracowałeś na treningu, na ciężarze zewnętrznym, tak? I nie mówimy tu o hantelkach półkilogramowych czy kilogramowych, bo to nie jest ciężar zewnętrzny, to jesteś w stanie to zrobić, tak? Idealnie, bo część z Was pyta, jakie hantle kupić. Idealnie kupić hantle takie, które się reguluje, tak? Gdzie możecie sobie zrobić, że w jednej hantli będzie na przykład 4 kg, a w drugiej będzie 8 czy 6 kg, czyli na przykład dwie hantle pod regulacją po 10, do 10 kg, tak? Są takie w Decathlonach, w jakichś tam innych sieciach, na jakiś Allegro, bez problemu można to dostać, raczej nie ma tu znaczenia, jaka to będzie marka czy coś, bo to jest produkt basic, taki podstawowy i tyle, tak? Więc to jest takie optimum, tak? Ale zwyczajnie też jedna hantla wystarczy. Lub dwie o zmienne, które są po prostu jedna cięższa, druga lżejsza. Dlaczego? Zawsze jest tak, że górna część ciała jest słabsza, tak? Szczególnie u pań, u panów zresztą też, ale dziewczyny zresztą narzekacie najczęściej, że macie słabe ręce, słabą klatkę piersiową, tak, słabe plecy. No tak to już jest, no nigdy tego nie trenowaliśmy, więc jest. One też są słabsze, bo z reguły mają mięśnie partie mniejsze mięśnie niż nasze nogi, tak? Nasze nogi są silniejsze, są większe, mamy mięśnie dwugłowe, czwórki, pośladki, więc możemy sobie tutaj szaleć, w związku z tym są w stanie znieść dużo większe obciążenie, tak? I my, naszym celem jest bodźcować ciało na dużych ciężarach, dużych to znaczy adekwatnych do naszych możliwości, dobrze? Więc jeżeli na przykład weźmiesz ten worek cukru, tak, kilogramowy, podniesiesz go 10 razy nad głowę i po 10 razach stwierdzisz, że mogłabyś tak machać w nieskończoność, to nie jest to dla ciebie żaden bodziec. Taki trening ci nic nie da. Dlatego ja sugeruję, że większość kobiet na starcie, z mojego doświadczenia wynika, jest w stanie podnosić w górę, a to jest najcięższe ćwiczenie, tak, w stosunku, jeżeli chodzi o kilogramy, coś w zakresie od 3 do 5 kilo. I to się potwierdziło w planie hantle, że moje sugestie dotyczące ciężaru były trafne, tak? Na dół z kolei coś w zakresie od 6, 8, czasami 10 kilogramów, czyli wszystkie przysiady, wszystkie wykroki, jakieś tam martwe ciągi jesteś w stanie właśnie na takich ciężarkach robić. Mało tego, jeżeli masz mniejszy ciężar niż potrzebujesz adekwatnie, tak, bo musimy pracować Tak, żeby każda seria była troszeczkę cięższa, tak? Czy o co chodzi? Czyli jak mam te 10 powtórzeń, to żeby 8, 9, 10 było już bardzo, już dla mnie odczuwalne, dobrze? Tylko wtedy ten trening no, będzie miał sens tak naprawdę. Wyniesiesz 100% efektywności z takiego treningu, dobrze? Więc to jest bardzo ważne, żeby się nie bać, tak? No i też wy mi to pokazujecie, że zaczynałyście często plan hantle na przykład asekuracyjnie, robiłyście 2 kilo, 3 kilo, a kończycie na 6-7, tak? Co same jesteście w szoku, że jesteście w stanie tyle podnosić. No ja wam tak mówiłem, że no, wasze ciało, jesteście silniejsze niż sądzicie. Jedyne co mamy jakieś ograniczenia w głowie, że nie możemy podnosić ciężarów, bo co, bo będziemy wielkie, tak? Będziemy wyglądać jak faceci. No powiedz mi, ile kobiet znasz, które wyglądają jak faceci od podnoszenia ciężarów, bo ja nie znam żadnej, a naprawdę setki kobiet trenuję i trenowałem przez te lata i wiem jedno, że ciężary, czyli mięśnie, to jest to, co każda z was chce mieć, bo to wam da krągłości, to wam da mega metabolizm, tak, i to wam da bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej. Mówiąc krótko, będziecie wyglądać miód i malina, tak? Jeżeli to wszystko podprowadzicie i będziecie trenować i się fajnie odżywiać, ok? Więc pamiętajcie o tym. Plan jest już na stronie, jest już dostępny. Jeżeli by jakieś pytanka były oczywiście co do planu, to śmiało, śmiało piszcie. To chyba wszystko. To chyba wszystko, co w tym tygodniu się wydarzyło. W przyszłym tygodniu ja robię troszeczkę luzu, tak, bo to jest dosyć intensywny rok. Mieliśmy na początku już, w tym roku już wyszły 3 plany treningowe, w tym roku już wyszedł kurs biegania. Teraz robię tydzień przerwy troszeczkę. Oczywiście nie znaczy, że nie będę z wami, bo na grupie jestem cały czas i w przyszłym tygodniu ruszamy ze slow fitem. Po majówce, następny tydzień ruszamy ze slow fitem, także też bardzo gorąco zapraszam. Slow fit kurs, wiem jak jem, o świadomości jedzenia, świadomości regeneracji, świadomości swojego ciała, czyli takie uzupełnienie tego wszystkiego, tego treningu całego, tak? Więc mam nadzieję, że fajne. Jeżeli Ci się podobał ten filmik, daj proszę znać jakąś łapką w górę, czymkolwiek, tak? Zawsze jest to fajny feedback, a najlepiej zostaw komentarz, tak? Bo komentarz ja też dzięki temu wiem, że ktoś wytrwał, ktoś obejrzał i ma to dla niego jakąś tam wartość większą niż tylko tam suche kliknięcie. Lubię to i tyle. Mam nadzieję, do zobaczonka na następnym filmiku. Hej!